Ubieramy choinkę w Gminnym Ośrodku Kultury w Świdnicy. A czy Wasza choinka jest już ubrana? Cześć, witajcie! Zapraszamy na kolejne świąteczne inspiracje od Gminnego Ośrodka Kultury w Świdnicy. Czy macie już ubrane świąteczne drzewko? Jeżeli nie, to dobrze się składa. Mamy dla Was kilka pomysłów, jak samodzielnie przygotować efektowne ozdoby świąteczne. Jeżeli jednak chcecie wybrać kupione bombki, to zachęcamy, aby były one szklane, bądź poszukajcie takich bombek na strychach Waszych babci. Ja do dziś pamiętam choinkę mojej babci, na której znajdowały się szklane grzybki, szyszki i ręcznie malowane ozdoby. Nasze świąteczne ozdoby, które dzisiaj Wam zaproponujemy, najlepiej prezentują się na żywym drzewku. Możecie wybrać sosnę bądź świerk, które pachną przepięknie żywicą i od razu kojarzą nam się ze świętami, bądź elegancką jodłę, która postoi w Waszych domach bardzo długo. My w Gminnym Ośrodku Kultury mamy przepiękną, żywą choinkę, którą otrzymaliśmy od Nadleśnictwa Zielona Góra. Jeżeli macie wybrane drzewko, czas na ozdoby świąteczne. Jak je wykonać? Pokażemy kilka fajnych pomysłów. Przepięknie na choinkach prezentują się plastry pomarańczy. Wystarczy, że owoc pokroimy w plastry, następnie wysuszymy je na grzejnikach lub w niskiej temperaturze w piekarniku. Możemy je ozdobić na przykład gwiazdką anyżu i tak gotową zawieszkę możemy powiesić na naszej choince. Kolejną aromatyczną zawieszką są laski cynamonu. Wystarczy, że weźmiecie kilka lasek, zwiążecie je przepięknie na przykład czerwoną kokardką i mamy gotową zawieszkę. Jeżeli pieczecie świąteczne pierniczki, to zachęcamy, aby również zawisły one na choince. Wystarczy, że przed upieczeniem zrobicie w nich dziurkę, ale nie szkodzi, jeżeli o tym też zapomnicie. Pamiętajcie, że możecie przykleić taką zawieszkę również klejem na gorąco, jednak pierniczek nie będzie już do zjedzenia. Hitem dla nas są personalizowane bombki. Wystarczy, że do akrylowej bombki wsypiecie trochę brokatu, koralików, śnieżynek. Warto dodać również jakieś zdjęcie bliskiej osoby bądź rysunek i całość zamykamy w takiej bombeczce. My wybraliśmy logo Gminnego Ośrodka Kultury i myślę, że fajnie to wygląda. Szyszki to również świetny wybór do powieszenia na choince. Możecie oczywiście powiesić takie naturalne bądź przyozdobione sprayem. My wybieramy ten srebrny lub złoty. Jeżeli chcecie powiesić na choince bombki, to wybierzcie te naturalne, na przykład haftowane bądź wykonane z bibuły. Te tutaj przygotowała dla nas pani Bogusia Hajdasz. Bombki z bibuły to tradycyjna ozdoba choinkowa znana od wielu lat. Te dla nas wykonała pani Basia Moroz.
Dopełnieniem świątecznych ozdób są oczywiście kokardy. Najlepiej wykonane te ze wstążek, juty bądź koronki. Wystarczy kawałek materiału, sznurek i piękna kokarda jest już gotowa. Pamiętajcie, żeby na Waszej choince nie zabrakło lampek. Dzięki temu będzie ona pięknie prezentowała się wieczorami. Jeżeli podobały się Wam nasze ozdoby, to wykonajcie je sami w domu. Będziemy się bardzo cieszyć, jeżeli w komentarzach zostawicie kilka ciepłych słów, a nawet zdjęcia swoich choinek. Do zobaczenia!